Czy Ciebie stres, trema hamuje przed wystąpieniem publicznym? Czy traktujesz to jako zagrożenie? Czy traktujesz to jako wyzwanie? Przeczytałem książkę Dar Strachu i tutaj jest sugestia, że kiedy jest sytuacja jakaś kryzysowa, zagrożenie, odczuwamy pewien lęk. No i to jest prawidłowe zachowanie, kiedy odczuwasz lęk i on ci sugeruje, że powinieneś się wycofać. Tylko czy w przypadku wystąpień publicznych, prezentacji, tremy, czy to jest sygnał, który powinien cię ostrzegać przed tym, żeby się wycofać, czy ewentualnie by podjąć jakieś działania? Zastanów się, czy trema to sygnał do ucieczki, czy sygnał dla ciebie do tego, żeby się przygotować do wystąpienia, by podjąć konkretne działania. Z tym akcentem refleksji pozostawiam Cię. Napisz komentarz, napisz, jak Ty uważasz. Do miłego, pozdrawiam. Cześć.